Spirala zadłużenia to sytuacja, w której dłużnik posiadający zobowiązania kredytowe czy pożyczkowe zaciąga kolejne pożyczki po to, by z pozyskanych w ten sposób środków regulować bieżące zadłużenie. Taki sposób zadłużania się powoduje, że nasza historia kredytowa nie pozwala na zaciągnięcie kolejnych kredytów lub pożyczek w banku, co zmusza osobę zadłużoną do skorzystania z oferty firm pożyczkowych, które chętniej udzielają tak zwanych chwilówek osobom zadłużonym. Takie podejście do zdobywania dodatkowych środków pieniężnych w chwili problemów zdaje się być niezbędne. Nie jest to jednak dobry sposób, ponieważ finalnie powoduje nawarstwianie się zadłużenia, to znaczy jego spiralę. Zaciąganie jednych pożyczek na spłatę drugich daje złudne poczucie bezpieczeństwa. Pozwala to wykreować w sobie przekonanie, że dzięki temu nie będziemy narażeni na nieprzyjemne konsekwencje ze strony komornika lub windykatora. Jednakże wraz ze zbliżającym się terminem spłaty każdej nowej pożyczki problem powraca, a do listy naszych długów dopisujemy coraz to nowsze zobowiązania, powodując skokowe powiększanie się naszego zadłużenia. Jak to się dzieje, że powstaje spirala zadłużenia? Jak sobie z nią poradzić? Spójrzmy na bohaterów naszej historii, żeby zobrazować to zagadnienie. W średniej wielkości mieście żyła sobie przeciętna polska rodzina. Zbyszek zadłużony, głowa rodziny, pracownik fizyczny w firmie produkcyjnej, zarabiający niewiele więcej od średniej krajowej. Jego żona, Zofia zadłużona, jest starszą recepcjonistką zatrudnioną w hotelu za najniższą krajową. Małżeństwo wychowuje nastoletnią córkę Natalię. Pracowali uczciwie, żyjąc godnie, a w ich życiu niczego nie brakowało. Spłacali regularnie raty kredytu hipotecznego, który został zaciągnięty na zaspokojenie potrzeb mieszkaniowych rodziny. Jednak pewnego roku w ich życiu nawarstwiło się sporo wydatków. Zepsuł się samochód, a w wyniku srogiej zimy konieczny był zakup węgla, którego ceny wzrosły trzykrotnie. Oprócz tego rodzice obiecali swojej córce opłacenie wyjazdu w ramach ferii zimowych, na który miała jechać ze swoją klasą. Rodzice bardzo nie chcieli zawieść oczekiwań córki. Cała rodzina bardzo długo zastanawiała się nad tym, jak poprawić swoją sytuację finansową. Jednak nic nie przychodziło im do głowy. Nie mieli pojęcia, w jaki sposób mogliby zwiększyć swoje dochody. Nie mieli pomysłów na przypływ jakiejkolwiek ponadprogramowej gotówki, która rozwiązałaby ich pozornie chwilowe problemy. Banki odmawiały im udzielenia kredytów z uwagi na posiadany już kredyt hipoteczny, którego rata wynosiła niemal jedną trzecią dochodów całej rodziny. Zbyszek, poszukując pomysłów na różnych stronach internetowych, wpadł na reklamę pewnej znanej firmy pożyczkowej. Kojarzył ją już wcześniej z reklam telewizyjnych, jednak nigdy nie przypuszczał, że będzie zmuszony korzystać z takiej właśnie formy finansowania. Korzystając z kalkulatora dostępnego na stronie firmy, wyliczył, że pożyczka na kwotę pięć tysięcy złotych na sześćdziesiąt jeden dni kosztować będzie zero złotych. Oferta wydawała się kusząca, a taka właśnie kwota podreperowałaby budżet domowy w tym trudnym zimowym okresie.
Zbyszek, nie mając innego wyjścia, przy pomocy strony internetowej firmy pożyczkowej złożył wniosek i niemal od razu uzyskał pozytywną decyzję pozwalającą na zaciągnięcie zobowiązania. W tamtej chwili rodzina zadłużonych nie myślała o tym, skąd weźmie pieniądze na spłatę pożyczki. Zakupili niezbędny węgiel, naprawili samochód, a córka cieszyła się wspólnym wyjazdem klasowym. Upłynęły dwa miesiące i nieubłaganie zbliżał się termin spłaty pożyczki. Zadłużony Zbyszek razem z zadłużoną Zofią głowili się nad tym, jak wybrnąć z tej sytuacji. Nie mieli pięciu tysięcy złotych na spłatę pożyczki. Po spłacie raty kredytu hipotecznego i uregulowaniu wszystkich niezbędnych opłat zostawały już tylko pieniądze na bieżące utrzymanie, żywność i niezbędne produkty. Dlatego też Zbyszek zadłużony wszedł w swój profil na stronie pożyczkodawcy w poszukiwaniu informacji, jak przedłużyć termin spłaty pożyczki, co kupiłoby trochę czasu na zorganizowanie niezbędnej kwoty. W chwili, w której zadłużony Zbyszek w swoim profilu zaczął interesować się opcją przedłużenia spłaty pożyczki, zadzwonił do niego pracownik firmy pożyczkowej z propozycją jej tak zwanego refinansowania poprzez zaciągnięcie kolejnej pożyczki. Jednak tym razem byłaby ona oprocentowana, a w przypadku niespłacenia jej w określonym terminie firma naliczyłaby prowizję w wysokości pięciuset złotych. Zbyszek nie miał wyjścia, nie mając wiedzy o tego typu produktach, zmuszony był przystać na propozycję sprzedawcy. I tak rozpoczęła się historia nieustających refinansowań zobowiązań rodziny zadłużonych. Pożyczkę zaciągał raz Zbyszek, raz Zofia. Pożyczki zaciągali również w innych firmach, aby mieć pieniądze na spłatę i koszty bieżącego utrzymania rodziny. I tak oboje z małżonków znalazło się w sytuacji bez wyjścia. Jakby tego było mało, przez stale rosnące stopy referencyjne problemem stało się również terminowe spłacanie raty kredytu hipotecznego, którego rata wzrosła niemal dwukrotnie. Rodzina zadłużonych na własnej skórze przekonała się, że piętrzące się zadłużenie stanowi poważne zagrożenie dla domowego budżetu. Nowe pożyczki przeznaczali na spłatę poprzednich, aż sytuacja wymknęła się spod kontroli. Jest to klasyczny przykład spirali zadłużenia. W końcu, z uwagi na znaczne przekredytowanie, w rodzinie zadłużonych przyszedł taki moment, w którym rozpoczęli poszukiwania rozwiązania ich trudnej sytuacji finansowej. Struktura zadłużenia była na tyle złożona, że nie potrafili oni poradzić sobie z tym samodzielnie, a więc zwrócili się o pomoc do specjalistycznej kancelarii, znajdującej się w ich rodzinnej miejscowości. Kancelaria Pledziewicz, bo tak się nazywała, oprócz niesienia pomocy osobom zadłużonym poprzez na przykład oddłużenie, pomoc w ogłoszeniu upadłości konsumenckiej czy pomoc, gdy w skrzynce znajduje się nakaz zapłaty bądź pozew, zajmuje się sprawami kredytów w obcych walutach, na przykład we frankach szwajcarskich. Całość obsługi i kontakt z kancelarią odbywa się w formie online, zatem aby skorzystać z ich pomocy, nie musisz udawać się do kancelarii. Analiza Twojej sprawy jest zawsze bezpłatna.
Rodzina zadłużonych z uwagi na swoje problemy żyła w poczuciu dyskomfortu i strachu o swoją przyszłość. Jednak prawnicy z kancelarii uświadomili ich, iż podjęli działania w dobrym czasie, zanim jeszcze zaczęło być naprawdę gorąco, co otwiera drogę do wyprowadzenia całej rodziny z ich trudnego położenia i rozpoczęcia nowego życia, zanim sprawy zostaną skierowane na drogę postępowania sądowego. Prawnicy z kancelarii Pledziewicz wskazali im kilka praktycznych rad, jak wyjść ze spirali zadłużenia. Oto one. Porzuć zaciąganie nowych zobowiązań. Gdyby nie pierwsze refinansowanie, rodzina zadłużonych być może nie znalazłaby się w obecnej sytuacji. Dlatego też pierwszym krokiem do nowego życia jest zerwanie z zadłużaniem się. W pierwszej chwili zadłużonemu Zbyszkowi wydawało się, że jedynym remedium na wciąż rosnące zadłużenie będzie wzięcie kolejnej pożyczki. Nic bardziej mylnego. Zadłużony Zbyszek na własnej skórze przekonał się, że nawet darmowa pożyczka niespłacona w terminie zmienia się w duże obciążenie finansów rodzinnych. Dlatego też kluczowa w rozwiązaniu problemów finansowych jest decyzja o zaprzestaniu ciągłego i dalszego zadłużania się. Po drugie, ustal strukturę swojego zadłużenia oraz uporządkuj swój budżet. Z naszej historii wynika, że rodzina zadłużonych znalazła się w sytuacji, w której dla ustalenia struktury zobowiązań konieczna stała się pomoc profesjonalisty. Wielu dłużników, którzy utknęli w spirali zadłużenia, ma problem z ustaleniem liczby swoich zobowiązań, ich wysokości oraz aktualnych wierzycieli z uwagi chociażby na powszechną sprzedaż wierzytelności. Powód jest bardzo prosty. Tak jak i w rodzinie zadłużonych, tak i w wielu innych przypadkach sytuacja wymknęła się spod kontroli. Dlatego też rodzina zadłużonych koniecznie musi zebrać wszystkie dokumenty i rozpocząć od ich uporządkowania oraz wspólnej analizy pod okiem profesjonalisty. Będzie to pierwszy krok do zbudowania od podstaw domowego budżetu Zbyszka i Zofii zadłużonych. Po trzecie, znalezienie odpowiedniego indywidualnego rozwiązania swojej sytuacji. Swoich wierzycieli nie należy się bać. Po drugiej stronie też jest człowiek, więc może warto się z nimi dogadać. Jedną z propozycji, jaka została przedstawiona rodzinie zadłużonych, było porozumienie z wierzycielami. Zofia i Zbyszek po przeanalizowaniu swojego budżetu oraz wysokości wierzytelności mogą wystąpić do wierzyciela z propozycją polubownej spłaty zobowiązań. Być może wierzyciel przystanie na zaproponowane warunki lub przedstawi inną możliwą do realizacji propozycję. To w końcu wierzycielowi zależy na możliwie jak najszybszym odzyskaniu wierzytelności. Zbyszek i Zofia zadłużeni postanowili kwestię zawarcia ugody skonsultować z prawnikiem, ponieważ słusznie zauważyli, że być może niektóre roszczenia uległy przedawnieniu albo z innej przyczyny są bezzasadne. Brak im było jednak wiedzy specjalistycznej, która pozwoliłaby na dokonanie takiej oceny. Prawnik, zapoznając się z dokumentami przedstawionymi przez państwa zadłużonych, wskazał im również alternatywne rozwiązanie na wypadek, gdyby próba zawarcia porozumienia z wierzycielami zakończyła się fiaskiem. Wysokość pożyczek oraz pozostałej do spłaty części kredytu hipotecznego zadłużonych okazały się być możliwe do ich konsolidacji.
Pomimo tego, że będzie to kolejne zobowiązanie, a zdolność kredytowa musi pozwalać na jego zaciągnięcie, ułatwi to spłatę długu, który zostanie spłacony kwotą kredytu, a liczne pożyczki zamknięte zostaną w jednej racie kredytowej. W ten sposób z wielu zobowiązań do spłaty pozostanie jedno, a zadłużeni będą mogli rozpocząć nowe życie wolne od nadmiernych i zapętlających się zobowiązań. Dodatkowo umowy kredytów i chwilówek często zawierają klauzule niedozwolone, które są niezgodne z prawem. Ponadto banki i pożyczkobiorcy często nie stosują się do ustaw, których muszą przestrzegać. Dzięki temu niezwykle często przed sądem udaje się wykazać, że kwoty, których żąda od nas instytucja finansowa, są mocno zawyżone, co spowoduje obniżenie naszego zadłużenia. Kancelaria Pledziewicz od lat zajmuje się analizami umów pożyczek i kredytów. Specjaliści z zakresu prawa i bankowości pomagają w rozwiązaniu problemów związanych z zadłużeniem. Jeśli sprawa trafiła już do sądu lub komornika, to również są szanse na obniżenie swojego zadłużenia i wyjście ze spirali zadłużenia. Zapraszam na stronę prosta ekonomia kropka p l, gdzie znajdziecie więcej filmów, artykułów i podcastów. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału na YouTube oraz polubienia naszej strony na Facebooku. Linki znajdziecie w opisie filmu.